Hejeczka kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Przychodzę dzisiaj do Was z taką pogadanką, może z vlogiem, może z pogadanką. Zacznę od czegoś nietypowego i tak w ramach wstępu to jeżeli ktoś z Was interesuje się tym, co teraz, powiedzmy sobie szczerze, jest modne, czyli taką afirmacją, taką, takim przyciąganiem dobrego do siebie, to wiecie, że rzeczy, które są zapisane na kartce, mają większą moc. Dodatkowo, jeżeli coś bardzo chcemy, żeby w naszym życiu się wydarzyło, to powinniśmy to zapisać na kartce w formie dokonanej i też bardzo szczegółowo, prawda? Czyli na przykład jeżeli chcemy zmienić pracę albo chcemy dostać lepszą pracę, lepiej płatną pracę, to musimy na tej kartce napisać, że my już w tej pracy jesteśmy, musimy opisać tą pracę, musimy sobie wyobrażać, że to jest nasze stanowisko, to jest nasz pokój, to jest nasza wypłata, jaką dostajemy. Czy jeżeli na przykład szukamy partnera, męża, to tak samo, że to już jest rzecz dokonana, że jestem, siedzę sobie z tym mężczyzną, on tak i tak wygląda i to i to robimy i tak i tak sobie to planujemy, jesteśmy szczęśliwi. Ogólnie po prostu zapisujemy rzeczy na kartce. I ostatnio właśnie, i dlatego zaraz przejdziemy do sedna, ostatnio oglądałam, ostatnio, ogólnie oglądam osobę, która jest psychologiem, chociaż bardziej się tutaj definiuje jako coach, to jest pani Tatiana z Ukrainy. Ja Wam podlinkuję do jej kanału oczywiście pod filmem. Bardzo, ja ją bardzo lubię słuchać i uważam, że no, ona prowadzi tak, wiecie, te nie wykłady, ale rozmowy na YouTubie, takie związane właśnie z psychologią, z różnymi problemami, w sposób, który mi akurat bardzo odpowiada, czyli ona raczej nie rozdrapuje, wiecie, przeszłości, nie siedzi w tym dzieciństwie cały czas, tylko działa raczej na zasadzie tu i teraz i co możemy zrobić, żeby było lepiej. I ostatnio na live zrobiła właśnie takie proste, banalne doświadczenie, które, słuchajcie, naprawdę może zmienić troszkę myślenie, ale musicie to zrobić, więc teraz możecie zastopować film, iść po kartkę papieru i po długopis, albo zrobić sobie to kiedy indziej, ale ważne, żebyście to zrobili. Ja już, sobie, ja już się troszkę przygotowałam, słuchajcie, już coś namalowałam, widać tu, widać. To jest tak naprawdę linia życia. I e, zabawa, zabawa polega na tym, że określimy sobie, ile życia nam zostało. E, A więc przechodząc do rzeczy, tak, to jest linia życia i zaznaczacie sobie punkt A, e, punkt zero, czyli punkt naszych narodzin. E, Jak widać albo nie widać, tu jest mały babyczek namalowany, bardzo się starałam, także wybaczcie, jeżeli e, <laughs> wygląda to jak jakiś e, mutant albo dziw, dziw, dziwactwo. Punktem B jest e, wiek wiek, w którym umieramy, tak to nazwijmy. Ja tutaj sobie dałam osiemdziesiąt lat, oczywiście Wy możecie sobie dać tyle, ile uważacie, że przeżyjecie. Średnia wieku to, to powiedzmy sobie szczerze jest, no powiedzmy szczerze tak, jeżeli ktoś dożyje wieku osiemdziesięciu lat w takim zdrowiu fizycznym i psychicznym, to jest naprawdę wielkim szczęściarzem, prawda? Więc, ale my zakładamy optymistycznie, Wy możecie sobie nawet tutaj napisać dziewięćdziesiąt, sto lat, jak uważacie? Bez znaczenia. I teraz zaznaczamy sobie na tej osi jeszcze piętnaście. piętnaście lat i sześćdziesiąt pięć lat. Czyli piętnaście w tą i piętnaście w tą. Dlaczego tak zaznaczamy? Ponieważ mm, jeżeli chodzi o ten pierwszy wiek, te pierwsze piętnaście lat, to jest to taki czas, kiedy no oczywiście żyjemy, ale jest to życie na, na, na zasadzie po pierwsze, że jesteśmy współuzależnieni zazwyczaj, ponieważ żyjemy z kimś, <clears throat> żyjemy tak jak komuś się to podoba, czyli na przykład jak naszym rodzicom. Jest to czas, kiedy się uczymy, doświadczamy, kiedy próbujemy, kiedy dojrzewamy, kiedy tak naprawdę nie, nie mamy żadnego doświadczenia w życiu, nie rozumiemy jeszcze bardzo wielu spraw, więc te piętnaście lat można było tak troszkę wyciąć, aczkolwiek na, na rozwój nasz to jest bardzo ważne, ale chodzi mi o takie, takie życie w pełni, życie na własny rachunek, życie <laughs> świadome. To piętnaście lat to i tak jest dosyć mało. A tutaj sześćdziesiąt pięć lat, no tak się domyślacie, jest to też taki wiek. Oczywiście ja to teraz bardzo generalizuję i to w sensie, ja to tutaj pokazuję Wam tak, jak pokazywała Pani Tatiana u siebie, ale uznajmy średnio, że ten wiek sześćdziesiąt pięć lat to też jest już taki wiek, gdzie może nam się zdrowie pogorszyć, gdzie mamy większe problemy z koncentracją, gdzie no, mamy problemy na przykład z technologią nową, gdzie stajemy się coraz bardziej jakby współuzależnieni od innych osób, potrzebujemy ich pomocy. Oczywiście nie jest to, wiecie, reguła żadna, bo są osoby, które mają, powiedzcie, siedemdziesiąt lat i, i, i są bardziej bystre niż trzydziestolatkowie. Jednak zazwyczaj no, ten umysł już nie pracuje, ten umysł sześćdziesięciopięciolatka nie pracuje jak umysł trzydziestolatka i ciało też często od, od, odmawia, więc tutaj już jest taki, ten po sześćdziesiątym piątym roku życia, no też już, wiecie, nie poszalejemy, prawda? I zostaje nam to, co jest po środku. I tu sobie wpiszcie tyle, ile Wy macie lat, prawda? Więc ja sobie tutaj zaznaczę trzydzieści pięć, w zasadzie już niebawem trzydzieści sześć. A Wy wpiszcie swój wiek, czy to jest trzydzieści, czy to jest czterdzieści, bo wiem, że tutaj jest Was, coś mi się tu klei, no jest Was, słuchajcie, no dużo, to swoją drogą, ale jest tutaj duża rozpiętość wieku też, bo mam i bardzo młode osoby, i osoby już bardziej dojrzałe. No i tak naprawdę to, co zostaje nam tutaj między trzydziestym, powiedzmy piątym, a sześćdziesiątym piątym rokiem życia, to jest ten, przynajmniej w moim przypadku, ten określony czas, czas, gdzie można się rozwijać, gdzie można spełniać swoje pasje, gdzie człowiek jeszcze nie jest właśnie tak zależny od innych, tylko to jest takie, wiecie, taki czas prawdziwego, prawdziwego życia. No i też to, że mamy już większe doświadczenie, jesteśmy już bardziej świadomi siebie, swoich mankamentów, swoich zalet, swojego wyglądu. I, no i jestem ciekawa, jak, jaką macie refleksję.
Jak na to patrzycie, ile, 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 ile tego życia Wam zostało, to oczywiście tak bardzo w przenośni, ale takiego życia, wiecie, w pełni, takiego życia mega świadomego, bo no, nie wiadomo, ile nam jest dane, prawda? I, i, i nie wiadomo, kiedy będzie ten koniec i nie wiadomo też, jak długo będziemy tacy sprawni, ale to jest oczywiście takie generalizowanie w najlepszych warunkach, w najlepszej sytuacji, prawda, gdzie do sześćdziesiątego piątego roku życia mój umysł będzie mega sprawny i moje ciało będzie mega sprawne. Czy tego czasu zostało dużo? No trzydzieści lat. Ktoś by powiedział dużo, ktoś by powiedział trzydzieści lat. Co to jest trzydzieści lat, skoro te trzydzieści pięć lat minęło mi tak szybko, jakby ktoś pstryknął palcem. Jak wracam do miejsc i wracam do osób i wracam do ludzi mm, i patrzę sobie na przykład na moje kuzynostwo, albo patrzę sobie na mojego brata i ja po prostu pamiętam, jak on był małym babykiem, jak, e, jak on siedział w pokoju i chciał się ze mną bawić e, i ciągnął mnie do swojego pokoju. Wiecie co, takie pierdoły, jak każdy z Was. E, aha, teraz e, już mi się chce płakać, oczywiście jak o tym myślę, a, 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 a za niedługo e, bierze ślub, także e, e, bardzo szybko zleciało i myślę, że te kolejne trzydzieści lat e, też bardzo szybko zleci. E, I dlaczego ja Wam w ogóle o tym mówię? Ponieważ mm, historia jest bardziej skomplikowana. E, znaczy skomplikowana, nie skomplikowana, ale ostatnio była u mnie pani, e, która się leczy, która też mnie ogląda, jest moją widzką. E, I kazała, znaczy kazała, nie kazała, ale powiedziała, że nie ma na tyle odwagi, żeby tutaj wystąpić przed Wami i żeby się podzielić swoją historią, ale jeżeli bym to mogła opowiedzieć, to byłabym mi bardzo wdzięczna, ponieważ no, to jest takie świadectwo, taki przykład tego, że nie wolno odkładać życia na później i nie wolno oczekiwać ciągle na coś, że będzie lepiej, że wtedy będziemy szczęśliwi, że wtedy to się na pewno uda, jak się przeprowadzimy, jak zarobimy tyle i tyle, jak, yy, jak schudniemy, jak odejdziemy od kogoś, albo jak zostaniemy przy kimś, to wtedy zacznie się prawdziwe życie. Ogólnie historia tej pani była taka, że yy, ona yy, no po prostu zaszła wcześniej w ciążę, wyszła za mąż i jej małżeństwo nie było wcale, tak jak ona oczywiście mówiła, nie było złe, nie było jakiejś, nie było tam przemocy, nie było alkoholu, nie było, no to nie, nie było żadnej patologii absolutnie, natomiast nie było tam miłości, nie było tam takiego bycia razem, nie było tam wspólnego spędzania czasu, nie było tam rozmów. <laughs> To było takie życie na zasadzie żyjemy, mamy dzieci, mamy dom, robimy swoje, no i tyle. I każdy żyje tak naprawdę swoim życiem, plus te wakacje raz do roku, które i tak kończą się na kłótniach. I ona wiedziała o tym, że jest nieszczęśliwa i wiedziała, że ten mąż też jest nieszczęśliwy, że oni po prostu nie byli sobie pisani, że nie pokładało im się. Natomiast mimo tego, że bardzo często myślała o odejściu i wiedziała, że z jednej strony, że byłoby to dla niej zbawienne i że ona by była szczęśliwa, to cały czas było coś, prawda? To był jakiś kredyt, to bo dzieci są za małe, to no bo to już w sumie tyle lat mają, to tak bez sensu, to już jakoś tam dociągną razem. I mówi, że w momencie, kiedy dostała rozpoznanie, w momencie, kiedy e, dowiedziała się, że e, no, choruje na nowotwór złośliwy, e, to w tym samym czasie zaczęła e, załatwiać papiery rozwodowe i że wszyscy w ogóle jej pukali po głowie i wszyscy jej mówili, że, że jest totalnie w ogóle niepoważna e, i że, e, no, że jest po prostu totalnie, totalnie niepoważna, że teraz w tym czasie, gdzie ona potrzebuje pomocy, wsparcia, że on by tutaj był, że on by się nią zajął, on by ją po prostu zawoził na przykład do szpitala, to ona teraz składa papiery rozwodowe, powodując równocześnie to, że on, ten mąż, były już, no po prostu nie chciał z nią żyć, prawda? I jakby no, poczuł się no, urażony, że w takiej sytuacji ona jeszcze doprowadza do, właśnie do rozwodu. Akurat to była też taka sytuacja tej pani, że ona no teraz akurat miała wznowę i no i drugi raz będzie przechodzić leczenie, natomiast mówi, że po zakończonym leczeniu, po, po rozstaniu poznała mężczyznę, do tego dużo młodszego, mężczyznę, któremu w ogóle nie przeszkadzało, że jest po amputacji piersi. Ona przez długi czas nie miała też implantu, natomiast, natomiast ogólnie dalej z tym mężczyzną jest i jest bardzo szczęśliwa i to już, wiecie, już dużo lat od tego czasu minęło i, i świetnie się z nim dogaduje i że mimo tego, że tych lat spędzonych z nim było o wiele mniej niż z mężem, to, to był czas był o wiele lepszy, o wiele bardziej wartościowy, mimo tego też, że ona chorowała, przechodziła leczenie całe i, i cały czas się kontroluje i tak dalej. I do momentu, kiedy teraz nawet zaczyna znowu leczenie, bo ma wznowę, to powiedziała, że i tak by chciała jeszcze raz przeżyć ten czas, ponieważ on był sto razy bardziej wartościowy niż ten czas sprzed choroby. I to też tak mi się, tak mi się, to, wiecie, tak mi się te dwie rzeczy skojarzyły i chciałam to Wam tutaj powiedzieć i chciałam Wam to przekazać. To mówię, to jest takie proste, wiecie, może ktoś powie trywialne zadanie, jak policzyć, ile nam dni zostało, ile nam pożyczy, ile po, policzyć, ile nam tego życia zostało, więc dajcie mi naprawdę znać, jakie refleksje to Was powoduje, bo wiem, że w większości gdzieś jakąś nostalgię, jakiś smutek, jakieś takie poczucie, że um, może jednak nie warto, może warto wyciągnąć z tej szafy ładną sukienkę i najlepsze buty i po prostu iść sobie w tej najładniejszej sukience i w tych zajebistych butach zrobić zakupy w Biedronce, bo Bo nie wiadomo, ile nam zostało czasu. Możecie sobie to wyliczyć, tak jak ja, w takich najbardziej optymistycznych, wiecie, warunkach, ale tego nie wiemy, więc, więc tak właśnie ta pani prosiła, żebym Wam przekazała tak od niej, żebyście na nic nie czekali, że jeżeli czujecie, że coś jest nie tak, to to po prostu zróbcie, to zmieńcie. Ja wiem, że teraz ktoś powie, że no nie mogę wszystkiego zrobić, ponieważ ja na przykład zbieram na dom. No i jak, jak ja teraz uzbieram na ten dom, jak ja na przykład też marzę o wycieczce dookoła świata. Yy, to tak teraz wymyśliłam na poczekaniu, słuchajcie, yy, i że nie można mieć tego i tego. No właśnie, to jest prosta odpowiedź, więc zadaj sobie pytanie, co jest dla Ciebie ważne. Czy dla Ciebie jest ważne zwiedzanie świata i yy, no, przejechanie tego świata, zwiedzenie tego świata, yy, czy ważny jest piękny, piękny dom z wielkim ogrodem yy, yy, i wybierz, po prostu wybierz, w którą stronę podążasz, bo może okaże się, że nie możesz mieć tych dwóch rzeczy, bo Cię po prostu na to nie stać, bo po prostu nie masz na tyle kasy. Ale może się też ukazać, że stać Cię na jedną z tych rzeczy i możesz zacząć iść w kierunku tej danej rzeczy, a pożegnać się z tamtą, wybrać po prostu jakąś drogę, wybrać jakiś kierunek. Właśnie pani Tatiana fajnie opowiadała, że miała jakichś znajomych, którzy przez ileś tam lat ciągle zbierali na jakiś domek w górach. Nie chcę teraz przekręcić, no ale zbierali na jakiś domek w górach i mimo tego, że po drodze mieli możliwość zakupienia jakichś innych domków, ale gorszej, powiedzmy z gorszym standardem, to oni ciągle zbierali, bo chcieli mieć super, bo chcieli mieć jeszcze lepiej, bo chcieli mieć jeszcze więcej, bo chcieli, żeby ten dom był jeszcze większy. I, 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 to, i to takie oczekiwanie i te lata stracone, gdzie oni by już mogli każde wakacje spędzać w tym domku, cieszyć się, bawić, być w tym lesie, po prostu czuć ten zapach tej zieleni, to oni musieli mieć więcej i jeszcze więcej i jeszcze więcej. I teraz nie pamiętam, bo nie chcę teraz, wiecie, ale można sobie dopisać tą historię w różny sposób, więc być może w końcu uzbierali, stworzyli i mieli ten piękny domek, a być może nie doczekali, może któryś z jedno z nich nie doczekało. Ja właśnie taką miałam sytuację z moimi rodzicami, mam nadzieję, że się nie pogniewią, bo to nie pogniewają, że o tym mówię, bo to nie jest żadna tam tajemnica, ale oni też właśnie, tylko tu była inna sytuacja, bo my po prostu nie chcieliśmy brać kredytu, ale też przez lata po prostu odkładali i się budowali i tak wiecie, żyli trochę jedną nogą tutaj, drugą nogą tam w tym swoim nowym domku, tam gdzie jest cała rodzina, też no, w związku z tym nie było żadnych tam wyjazdów, wycieczek i tak dalej, no bo to się wiązało z dodatkowymi kosztami. Ja też zawsze im powtarzałam, że po prostu, że nie ma co odkładać, że trzeba zacząć działać tu i teraz, bo, bo właśnie, bo potem możemy się nie doczekać, prawda? Jak będziemy tak ciągle odkładać pewne rzeczy na później. Czasami można zacząć z małego pułapu, żeby wejść na większy, prawda? To tak jak zawsze Wam zawsze mówię młodym ludziom, prawda, że nie muszą od razu mieć wielkiej willi z basenem, że mogą zacząć naprawdę od czegoś malutkiego i powolutku iść do przodu, ale to nie o tym, słuchajcie, teraz. Także kochani, tu od mojej pani takie przesłanie i ode mnie również, zresztą jak mnie oglądacie, to wiecie, że staram się zawsze coś takiego przekazywać w tym filmie, żeby on nie był tylko jakimś zwykłym, pustym vlogiem. Nie zawsze mi się to udaje, ale przynajmniej się staram. Więc ode mnie tak samo, że nie czekajcie na lepszy czas i lepszy moment, lepszą chwilę i nie bójcie się też podejmować ryzyka w swoim życiu, że jedynie co ogranicza nas, ludzi w tym życiu, i mówię to o sobie też przede wszystkim, to jest strach, strach przed działaniem. Ale uwierzcie mi, że jak już zrobicie ten pierwszy krok, jak już pójdziecie, to ten strach będzie coraz mniejszy i przy kolejnej jakiejś większej decyzji będziecie się po prostu o wiele mniej bać. Musicie to przezwyciężyć. To jest tak jak z lękiem wysokości, to jest tak jak z lękiem z pływaniem. Jeżeli już raz zrobicie, jeżeli raz spróbujecie, jeżeli raz zaryzykujecie i zobaczycie, że nie umarliście, że nic się nie stało, że dalej żyjecie, macie dwie ręce, macie dwie nogi, macie serce pełne miłości i otwartą głowę, to zobaczycie, że, mm, że jakby podejmowanie tych decyzji, tych zmian w życiu nigdy nie jest łatwe, ale na pewno jest łatwiejsze niż za pierwszym razem. I radość z tego, że, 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 że właśnie, że jest jakaś zmiana w naszym życiu, że wychodzimy czasami z tej stagnacji, bo wiecie doskonale, że czasami, mm, czasami jest tak, że to życie staje się takie bardzo monotonne, takie właśnie ta stagnacja, to powtarzanie, ta rutyna i to też właśnie powoduje, że mm, takie gorsze samopoczucie, prawda? Oczywiście w ramach możliwości, bo nie zawsze możemy rzucić wszystko i zmienić wszystko, prawda? Ale czasami fajnie zrobić coś innego albo wyjść z tej strefy komfortu, ale zrobić coś, na co zawsze mieliśmy ochotę, a się baliśmy, że nie, może jesteśmy za stare, może to nie pasuje w tym wieku. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak za stara, nie ma czegoś takiego jak mm, za młoda. Zawsze warto spróbować, czy coś jest dla nas, czy coś nam odpowiada. No, żebyśmy mieli co opowiadać na starość. <laughs> W wieku, tak po sześćdziesiątym piątym roku życia, żebyśmy mieli co wspominać, o ile będziemy jeszcze pamiętać, i co opowiadać, a nie będziecie swoim wnuczkom opowiadać, no babcia, babcia to na przykład zawsze marzyła o swojej restauracji, zawsze marzyła gotować, zawsze marzyła piec ciasta, ale się bała i spędziła czterdzieści lat w pracy, którą nienawidziła, no i, i, a mogła zaryzykować, ale się bała. Także nie bójcie się, słuchajcie, nie bójcie się Wszystko się jakoś ułoży, wszystko będzie dobrze, naprawdę, wszystko będzie dobrze, nawet jak Wam coś nie wyjdzie, nawet jak to nie jest ten moment, nawet jak ta decyzja nie była dobra, to stało się to ku czemuś, stało się to ku temu, żeby Was po prostu rozwijać, żebyście się uczyli, żebyście doświadczali, żebyście mieli co wspominać, żebyście mieli co opowiadać, żebyście, to jest jak z jedzeniem, możesz jeść codziennie na śniadanie przez pięćdziesiąt lat bułkę z masłem, no właśnie, a możesz też wprowadzać nowe rzeczy, nowe smaki i czekać na to śniadanie, bo dzisiaj zjem coś fajnego, dzisiaj zrobię coś pysznego, bo dzisiaj spróbuję coś wyjątkowego, a nie ciągle ta bułka z masłem. Nie, nie bądźcie jak ta bułka z masłem. Kochani, buziaczki wielkie, ściskam, czekam na komentarze, proszę też o subskrypcję, proszę o łapkę w górę, bo dzięki temu, dzięki komentarzom i łapkom w górą, w górę, łapką w górę, no gdzieś ten film może trafić do kogoś, kto, ten, kto potrzebuje tego usłyszeć, takiego może porządnego kopniaka, może nieporządnego, dajcie znać. Buziaczki wielkie, dziękuję, że jesteście.